Noc nad Jeziorem Solińskim była ciemna i gęsta jak smoła. Jedynie nikłe światło księżyca przebijało się przez mgłę unoszącą się nad wodą. Cichy szum fal rozbijał się o brzeg, a w powietrzu unosił się zapach wilgoci i gnijącego drewna. To miejsce miało swoją tajemnicę, starą, zapomnianą przez wielu, lecz wciąż żywą wśród tych, którzy słyszeli opowieści o duchach dawnych mieszkańców zatopionej wioski. Przed laty, zanim powstało jezioro, istniała tu niewielka wieś, Solina. Ludzie żyli spokojnie, zajmując się rybołówstwem i hodowlą zwierząt. Wioska była znana z drewnianego kościoła, który stał na wzgórzu, oraz z karczmy, gdzie zbierali się mieszkańcy, by dzielić się nowinami. Jednak w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku przyszła decyzja o budowie zapory. Woda miała zalać całą dolinę, a wieś miała zniknąć pod jej powierzchnią. Większość mieszkańców wyprowadziła się do innych miejscowości, ale nie wszyscy. Legenda głosi, że pewnej nocy, tuż przed zalaniem, w wiosce zapanował strach i chaos. Kilku mieszkańców odmówiło opuszczenia swoich domów. Mówiono, że pewna stara kobieta, Jagna, rzuciła klątwę na tych, którzy sprowadzili wodę na ich ziemię. Twierdziła, że dusze tych, którzy zginą w powodzi, nigdy nie zaznają spokoju. Kiedy tama została zamknięta, woda zaczęła powoli wypełniać dolinę. Ludzie mówili, że ostatniej nocy, gdy wioska tonęła, słychać było płacz i krzyki. Niektórych ciał nigdy nie odnaleziono. Przez lata wokół jeziora zaczęły krążyć dziwne opowieści. Rybacy mówili, że w niektóre noce widzieli postacie w mglistych oparach nad wodą. Inni twierdzili, że słyszeli dziwne szepty, gdy płynęli łodzią po jeziorze. Byli i tacy, którzy nie wrócili. Mówiono, że jezioro zabiera tych, którzy nie szanują jego tajemnic. Jednym z takich zaginionych był młody chłopak, Marek, który pewnej nocy wybrał się nad wodę. Mieszkańcy ostrzegali go, by nie chodził tam po zmroku, ale on tylko się śmiał. Chciał udowodnić, że to wszystko bajki. Następnego dnia jego ciało znaleziono na brzegu. Twarz miał wykrzywioną w przerażeniu, a na jego skórze widniały ślady przypominające odciski rąk. Dziennikarz Jan Nowak interesował się legendami i tajemnicami Polski. Gdy usłyszał o Solinie i zatopionej wiosce, postanowił zbadać sprawę. Wynajął pokój w miejscowym pensjonacie i zaczął rozmowy z mieszkańcami. Pierwszą osobą, z którą porozmawiał, była starsza kobieta, pani Maria. Miała ponad osiemdziesiąt lat i pamiętała tamte wydarzenia.
Mój ojciec nie chciał wyjeżdżać. Widział, co się dzieje. Wiedział, że ta ziemia nie zapomni krzywdy, jaką jej wyrządzono. Mówiła cicho, patrząc przez okno na jezioro. Jan usłyszał też o tajemniczej kobiecie, którą czasem widziano nad brzegiem jeziora. Ludzie nazywali ją Topielicą. Miała być duchem jednej z tych, które zginęły w wodach Soliny. Postanowił sprawdzić to na własne oczy. Wyposażony w kamerę i dyktafon, wyruszył w stronę jeziora. Noc była zimna, a powietrze ciężkie od wilgoci. Gdy dotarł na brzeg, usłyszał coś dziwnego. Cichy, monotonny śpiew. Spojrzał w stronę wody i zamarł. Na powierzchni jeziora stała kobieta. Miała długie, ciemne włosy i bladą twarz bez wyrazu. Jej oczy były martwe, ale spojrzenie wbijało się w Jana jak sztylet. Nagle poczuł lodowaty dotyk na ramieniu. Odwrócił się gwałtownie, ale nikogo tam nie było. Gdy ponownie spojrzał na jezioro, kobieta zniknęła. Wtedy z głębin wydobył się przerażający chichot. Jan wrócił do pensjonatu przerażony. Gdy przeanalizował nagranie, usłyszał coś jeszcze. Szept. Nie powinieneś tu być. Nazajutrz postanowił porozmawiać z księdzem. Duchowny nie był zdziwiony jego relacją. Wielu widziało topielców. To dusze tych, którzy zginęli, gdy woda pochłonęła wioskę. Nie mogą odejść, bo ich śmierć była pełna bólu i niesprawiedliwości. Jan zrozumiał, że Solina skrywa więcej tajemnic, niż ktokolwiek przypuszcza. Postanowił opuścić to miejsce, ale już nigdy nie zapomniał o tym, co zobaczył. Legenda o topielcach z Soliny przetrwała. Wciąż są tacy, którzy wierzą, że wody jeziora skrywają więcej, niż się wydaje. A nocami, gdy mgła unosi się nad powierzchnią, można usłyszeć ciche szepty tych, którzy nigdy nie odeszli.